Kto to jest błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko?
Patron miasta. Patron miasta?
A kim jeszcze był Michał Sopoćko?
Księdzem.
Był księdzem. Był patronem miasta.
Bardzo świętym księdzem.
Był przyjacielem świętej Faustyny.
Michał Sopoćko to ksiądz, który był spowiednikiem świętej Faustyny.
Michał Sopoćko jest bardzo ważną osobistością w historii Polski i patronem Białegostoku. Michał Sopoćko bardzo lubił spędzać czas w Białymstoku.
Że ksiądz Michał Sopoćko był bardzo ważną osobistością i kiedy hitlerowcy chcieli go złapać, to on uciekł do Białegostoku.
Co to znaczy, że jest patronem Białegostoku?
Patronem miasta to znaczy, że pilnuje Polski.
To znaczy, że w razie potrzeby można go wzywać o pomoc. Można się modlić do niego i prosić go o różne rzeczy.
To znaczy, że on się nami opiekuje w niebie i ma nad nami taką pieczę.
Dlatego, że <clears throat> gdy wykoleił się pociąg z chlorem, cysterny mogły się rozszczelnić i wtedy pół Białegostoku mogłoby już nie żyć. Byłoby zakażone. On się modlił do Boga, żeby cysterny nie pękły.
I on na całym świecie wprowadził modlenie się koronki.
Patron miasta nas chroni.
Co wy wiecie o księdzu Michale Sopoćko?
Urodził się roku 1888.
A zmarł 1975 roku. Żył 87 lat. Urodził się 1 listopada, a zmarł 15 lutego. Pracował w Wilnie.
Że miał podarte buty.
Miał podarte buty i jacyś panowie mu kupili zwykłe i tam
Przyszedł biedny pan.
przyszedł
Biedny pan.
bardzo biedny pan i
Ksiądz Michał Sopoćko mu pożyczył.
powiedział, że zbliża się zima, to on mu oddał zwykłe buty.
Ksiądz Michał Sopoćko mu oddał buty.
A gdzie ksiądz Michał Sopoćko mieszkał?
Pojechał po II wojnie światowej do Białegostoku. W Białymstoku.
Czym się jeszcze zajmował ksiądz Michał Sopoćko?
Ksiądz Michał Sopoćko uczył w szkole.
Że był spowiednikiem siostry Faustyny.
Był okrzicielem, że Bóg jest miłosierny.
Był spowiednikiem siostry Faustyny Kowalskiej. Już.
Spowiadał świętą Faustynę. Prowadzi modlitwę w kościele.
Był księdzem. Rozpowiadał o miłosierdziu Bożym.
Ksiądz Michał Sopoćko był apostołem miłosierdzia.
Co to znaczy, że był apostołem miłosierdzia?
Głosił o miłosierdziu Bożym.
Wszędzie głosił, że Jezus umarł za nas i za nasze grzechy.
A co to jest miłosierdzie?
Boża miłość. Miłosierdzie to znaczy, że Bóg kogoś kocha.
Że kocha nas bardzo.
Wybacza.
Daje nam wolność.
Czy człowiek może być miłosierny?
Miłosierny człowiek to taki człowiek, nawet jak mu się zrobi krzywdę, to potrafi przebaczyć z serca.
Miłosierdzie to jest przebaczanie z miłości.
Że Pan Bóg dzięki temu przebacza grzechy dla człowieka.
Może być miłosierny.
I co wtedy robi?
Jest miły dla innych.
Jak inny człowiek mu robi coś złego, to on mu przebacza.
Są mili.
Przychodzą do cierpiących, martwych i biednych, żeby pomagać komuś.
Gdy mama każe.
Żeby być miłosierni w ten sposób, na przykład jak mąż żonie zrobi krzywdę, to przebaczają nawzajem.
Jeśli będziemy miłosierni, możemy poprawić świat i odpłacić się Jezusowi Chrystusowi za tą przysługę, którą nam oddał, czyli śmierć na krzyżu.
Jak chcemy być miłosierni, to musimy wybaczać nie dlatego, że ktoś nam coś kupi, tylko z serca, że kogoś lubimy albo kochamy. Przebaczenie. Żeby być miłosiernym, to tylko jest potrzebna wiara w Pana Boga.
Gdy był prawdziwym miłosierdziem, to trzeba przebaczać też być sam miłosiernym i innym przebaczać, tak jak Pan Jezus nam.
Miłosierdzie jest jednym z ważniejszych rol człowieka. I nawet jakby ktoś kogoś, człowiek miłosierny przebaczyłby nawet człowiekowi, który by go zabił.
Miłosierny nawet by wybaczył swojemu najgorszemu wrogowi. Miłosierny przebaczy za wszystko. Miłosierne dziecko przebacza na przykład swojej siostrze, bratu.
A wy w jaki sposób możecie czynić miłosierdzie?
Ja jestem.
Jak pomagamy?
Gdy robię mu coś, o co on mnie prosi.
Pomagamy posprzątać po bracie lub siostrze. Gdy pomagamy sprzątać dom.
Dbamy o porządek.
Co to znaczy być dobrym człowiekiem?
To znaczy się z kimś dzielić.
Żeby być dobrym dla innych. Żeby pomagać i się dzielić.
Że jak ktoś potrzebuje pomocy, to mu pomóc.
Jaki był ksiądz Michał Sopoćko?
Miły. Tak. I ksiądz Michał Sopoćko był bardzo miłosierny.
Czy my możemy się czegoś nauczyć od księdza Michała?
Na przykład modlitwy.
Na przykład się modlić na różańcu. Koronką do miłosierdzia.
Jakim jestem, raduję się każdym moim gestem. Alleluja! Boża radość mnie rozpiera. Du, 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 du. Bóg kocha mnie takiego, jakim jestem. Raduję się każdym moim gestem. Alleluja! Boża radość mnie rozpiera. Du, du, du. Ksiądz Michał Sopoćko!